Witamy w 14. wydaniu wiadomości Hrubieszów TV, a tym razem u nas Cyrk Zalewski. Jedno budują, drugie psują, czyli o obwodnicy. Czy na nowym placu będzie fontanna? Dawny Hrubieszów w obiektywie Krzysztofa Czarskiego. Spotkanie fanów otaku. Obejrzyj uważnie do końca, mamy konkurs dla bystrych. Mniej zwierząt, ale więcej przysłowiowego dymu i nowoczesności. Tak w skrócie wygląda dzisiejszy cyrk. Ten największy w Polsce cyrk Zalewski gościł u nas 4 sierpnia.
Tak samo jak teatr, cyrk również modernizuje. Czy publiczność widzi coraz więcej, mamy telewizję, mamy internet, wymagamy coraz więcej. Już cyrk nie może zamykać takiej prostej rozrywce, chociaż nigdy nie był prostą rozrywką, bo zawsze wymagał lat treningu i przygotowań całego przedstawienia. Teraz jest to samo, tylko jakby atrakcje się zmieniają, dodajmy więcej świateł, więcej dymu, <laughs> tak w cudzysłowie, tak, więcej poweru, więcej niebezpiecznych numerów.
Dawniej na cyrkowej arenie występowały egzotyczne zwierzęta. Dziś jest ich dużo mniej, ale za to weszły nowoczesne numery wykonywane przez ludzi. Niektóre naprawdę mrożą krew w żyłach. Chociażby kula śmierci. Tu na szybkich motocyklach pędzi dwóch, a nawet trzech kaskaderów jednocześnie. Nieco podobny, acz subtelniejszy pokaz to podniebny rower. Popis siły i zręczności dają panowie z Białorusi. Tu zaprezentowali gimnastykę na drążkach.
Chciałem zapytać, co panią ściągnęło do cyrku?
Dziecko.
Dziecko? A pani sama nie chciała?
No, przy okazji.
A na co panie czekają w takim razie? Na jakie pokazy?
Na dobrą zabawę.
A jakieś konkretne przedstawienie, konkretny element?
Nie, wszystko. Chcemy zobaczyć.
No oczywiście, że mamy dzieci, a dzieci chcą zobaczyć.
Dziecko. No przede wszystkim.
Najbardziej nieprzewidywalne numery to te, w których widzowie sami mogą uczestniczyć i takich nie zabrakło. Przy tym oczywiście dużo zabawy i dobrego humoru, bo i o to przede wszystkim w cyrku chodzi. To, że południowa obwodnica Hrubieszowa spóźnia się, nie jest żadną nowością. Pierwotnie miała być oddana w październiku zeszłego roku. Problemy z wyłonieniem wykonawcy sprawiły, że nierealny wydaje się również październik w tym roku, czyli kolejny oficjalnie zapowiadany termin oddania trasy. Opóźnienie to jeden, a utrudnienia dla mieszkańców przyległych terenów to drugi problem. Im dłużej trwa budowa, tym dłużej ci ludzie zmuszeni są korzystać z uszkodzonej drogi. Uciążliwy jest też pył, który w upalne dni unosi się w powietrzu.
A my całe lato nie możemy ani rozwiesić prania, ani wywiesić pościeli, ani umyć okien, ani niczego. Absolutnie, jest tragedia. Jeden kurz. Ja mieszkam tutaj, to my jeszcze jako tako, ale tutaj sąsiadka to ma całkowicie Walone. No to tragedia jest, no pan zobaczy, co się dzieje. Ani jechać, ani iść. Jak idę z dzieckiem, to dziecko już jest na tyle nauczone, bo dzisiaj nie pada, to nie wziął okularków. Na tyle jest nauczony, że nakłada okulary przeciwsłoneczne, żeby mu nie kurzyło się w oczy, nie? Żeby można było wyjść w ogóle na ulicę.
Czyli kurzy się, ale też droga jest pouszkadzana. Czy jeździ pani samochodem też?
Jeździmy samochodem. Samochód odczuwa, już robiliśmy zawieszenie w tym roku.
Jak się jeździ? Czyli zawieszenie się uszkodziło od tej drogi.
Tak.
Moim zdaniem przetarg to powinien uzyskiwać ten, co najwięcej bierze, a nie najmniej. No i później co? W pół roboty rozpocznie i nie ma pieniędzy. No.
A którędy pani zdaniem powinni jeździć ci, którzy tu budują, żeby jednak nie zakłócać spokoju tutaj, nie niszczyć tej drogi?
Nie ma, tutaj nie ma w ogóle którędy oni mają jeździć. Będą jeździli tamtędy, kto rozwalą tam, także to w ogóle nie powinni jeździć. Kto to na to w ogóle pozwolił?
A co pani sądzi o samym pomyśle budowy obwodnicy Hrubieszowa?
No, obwodnicę zbudują, ale rozpierdzielą inne drogi. Na to samo wyjdzie. Kto nam potem to naprawi?
Jedno budują, a drugie psują, mówią mieszkańcy Wolicy i ulicy Grudeckiej. Kierownik budowy, z którym rozmawialiśmy, odmówił wypowiedzi przed kamerą, ale zaznaczył, że firma Dromet z Częstochowy, która zajmuje się inwestycją, będzie naprawiać szkody na bieżąco. W trakcie budowy naruszono też stosunki wodne, co powoduje zalewanie przyległych gruntów. Długość południowej obwodnicy wyniesie ponad 9 km, a jej wartość to 179 milionów złotych. Nie tylko brukowany plac, ale być może też fontanna. Gmina Miejska Hrubieszów ogłosiła przetarg na budowę takowej przy ulicy Rynek, gdzie obecnie trwają prace rewitalizacyjne. Ma być to tak zwana fontanna sucha typu Dry Plaza o wymiarach płyty 5,40 na 5,40 metrów. Zostanie zabudowana płytami granitowymi z 6 dyszami spieniającymi, 12 dyszami strumieniowymi i centralną dyszą typu gejzer. Będzie też oświetlenie LEDowe. W sentymentalną podróż do Hrubieszowa sprzed lat zabrał nas Krzysztof Czarski, fotograf, który w latach 60. i 70. uwiecznił wiele nieistniejących obecnie miejsc oraz osoby związane z Hrubieszowem. W dużej części skupił się na swoich pięknych koleżankach.
Ja przyjechałem do Hrubieszowa, mając 4 lata i zostałem tutaj wychowywany przez dziadków, ponieważ mój ojciec umarł, taka przykra historia, no i od czwartego roku życia mieszkam w Hrubieszowie. Całe życie w tamtych czasach odbywało się na zewnątrz. Teraz ludzie zamykają się w domach i po godzinie zamknięcia sklepu właściwie prawie nikogo nie można spotkać na ulicy. Czasem jak się przyjeżdża i chce się zapytać o ulicę, to nie ma kogo po prostu.
Uczestnicy spotkania mieli okazję rozpoznawać się na klimatycznych zdjęciach. Z ciekawostek mogliśmy zobaczyć na przykład kolej wąskotorową, dawny bazar czy autora pomnika Bolesława Prusa przy pracy.
Ma pan jakieś takie miejsce w Hrubieszowie, którego najbardziej pan żałuje, że zniknęło, że teraz go nie ma?
To, gdzie teraz Stoi to ABC tak zwane, czy sierżant, bo to był taki fajny plac, gdzie się odbywały kiedyś różne imprezy, między innymi Ściana Śmierci przyjeżdżała co roku, która mi chyba najbardziej tak utkwiła w pamięci jako młodemu chłopcu.
Pan Krzysztof wspomina dawną technikę robienia zdjęć i paradoksalnie w dobie cyfryzacji radzi młodym, by na początku swojej przygody z fotografią sięgnęli po aparat z kliszą.
Dla młodych ludzi to ja bym radził po prostu, żeby sobie kupili aparat na film, bo to jest jeszcze ciągle możliwe i próbowali przynajmniej na początku pierwsze 100 czy 200 zdjęć zrobić w sposób analogowy.
Goście spotkania zauważyli na zdjęciach ciekawe szczegóły, na przykład bardzo wysoko wysunięte wówczas anteny.
To były naprawdę poważne przedsięwzięcia, bo wszyscy chcieliśmy oglądać telewizję. To było jedyne okno na świat. Nie było telefonów komórkowych, nie było Facebooka ani internetu. Na połączenie telefoniczne z Lublinem czekało się 3 godziny, zamawiając w centrali ręcznie obsługiwanej przez panie telefonistki.
Krzysztof Czarski obecnie mieszka w Niemczech. Jego zdjęcia można znaleźć na stronie czarski.de. Organizatorem prezentacji była Miejska Biblioteka Publiczna w Hrubieszowie. W ramach Cyfrowego Archiwum Tradycji Lokalnej możemy liczyć na kolejne tego typu spotkania.
To jest taki projekt, który polega przede wszystkim na bardzo intensywnej pracy nad zbieraniem materiałów dotyczących Hrubieszowszczyzny, Hrubieszowa w XX wieku. To dotyczy i wspomnień, i różnych archiwaliów, a oprócz tego będziemy organizować takie spotkania. Najbliższe, mogę już dziś o tym powiedzieć, zaprosić, jeszcze nie ma materiałów zapraszających. Jest to spotkanie z genealogiem, z panem Tomaszem Glądałą z Towarzystwa Lubelskiego Genealogicznego i będzie ono 27 sierpnia. To jest takie pierwsze. Potem we wrześniu mamy dwa spotkania, jedno na temat architektury miasta, drugie na temat wielokulturowości właśnie. Tam też będziemy mieć gości na wszystkich tych spotkaniach. Cały projekt kończy się wystawą. Jeżeli chodzi o taką materialną efekt tego projektu, to oprócz zebranych materiałów archiwaliów będzie to wystawa. Wystawa taka mobilna, która mamy nadzieję stanie w różnych miejscach w mieście i która będzie pokazywała, jak to miasto się zmieniało. Mam nadzieję, że będzie to ciekawostka, bo na dobrą sprawę takiej wystawy jeszcze Hrubieszów nie miał, starych zdjęć.
Przede wszystkim ten Hrubieszów był bardzo ludny. Społeczeństwo wychodziło, że tak powiem, przejść się do parku czy na stadion, na spotkania, a dzisiaj to ten Hrubieszów jest pod tym względem taki cichy. Tak niewiele osób wychodzi, jeśli już to jedzie, wsiada w samochód i szybko się przemieszcza. Kiedyś były zupełnie inne zwyczaje. Poza tym spotykało się większość mieszkańców, ponieważ wszystko było w centrum Starego Hrubieszowa.
Spotkałyśmy się pod Hadekiem i zaczęło się od tego, że zaczęliśmy wpisywać ludzi do notatnika śmierci.
Młodzi pasjonaci popkultury japońskiej spotkali się 19 sierpnia, najpierw przed Hrubieszowskim Domem Kultury, a potem w Słoneczku. Na tym pierwszym mini-konwencie można było poznać podstawy, czyli najważniejsze słowa po japońsku oraz takie pojęcia jak manga czy vocaloid. Ci bardziej zaangażowani byli przebrani za swoje ulubione postaci. To tak zwany cosplay. Skrót pochodzi z angielskiego i oznacza costium play.
Ja jestem przebrana za Enme Ai z serii Rengoku Shoujo. To jest akurat ta postać ma na sobie często szkolny mundurek japoński. On jest akurat bardzo wzorowany, tylko że to zależy, wiadomo, od szkoły. Jeśli na przykład ona akurat miała czarną wersję, więc ja założyłam czarną wersję, ale najczęściej właśnie w japońskich szkołach jest tak samo, tylko że na przykład są białe i czarne dodatki.
Skąd takie ubranie wzięłaś?
Od krawcowej. <laughs> Czyli po prostu potrzebowałam materiał i zaniosłam, żeby zdjęcie i po prostu mi uszyła.
Była okazja do wymiany informacji o oglądanych właśnie anime, a część osób przyniosła mangi. Wielu uczestników też samodzielnie rysuje na wzór japońskich komiksów.
Ogólnie te postacie z mojego ulubionego anime, ale jeszcze za dobrze mi to nie wychodzi.
A jakie są twoje ulubione postacie?
Natsu, Dragneel z Fairy Tail, Lucy i Grey. Przeważnie to większość z Fairy Tail rysuje postaci. Albo tak sama tworzę własne.
Ja jestem Dark Seiyuu, czyli to jest Vocaloid, czyli syntezator śpiewu. Czyli to nie jest żadnego anime, tylko po prostu to reprezentuje głos. I jestem tego ciemną wersją ogólnie.
Nawet piosenkę jedną na telefonie.
A ciężko taki strój było zrobić?
Znaczy, no trochę trzeba nad tym popracować, bo bardzo ciężko znaleźć gotowe materiały na taki cosplay. Ogólnie bardzo rzadko się trafiają rzeczy podobne do postaci z anime, ponieważ w Japonii jest zupełnie inna moda, a niektóre postacie z fantastyki mają dosyć wymyślne rzeczy.
A jak ludzie reagowali dzisiaj, jak szłaś po Hrubieszowie w takim stroju?
No, patrzyli się <laughs> cały czas, wszyscy się gapili, no bo w sumie to jest coś wyjątkowego, taka osobę spotkać na ulicy przebraną.
To był akurat pomysł mojej koleżanki Klaudii, która po prostu stwierdziła, iż przydałoby się zorganizować taką większą grupę, która będzie po prostu, no tak, żeby z Hrubieszowa wszystkich zgarnąć. I po prostu utworzyliśmy wtedy wydarzenie na Hrubieszowie i ja zaczęłam to po prostu rozpowszechniać więcej. Czy na przykład na Lubię Hrubie, że zrobiłam plakat tutaj, żeby wisiał.
No to spotkałyśmy się pod Hadekiem i zaczęło się od tego, że zaczęliśmy wpisywać ludzi do notatnika śmierci i zaczęłyśmy coś tam, jakieś scenki robić, czyli coś tam się kłócić i tak dalej. No i miałyśmy zamiar właśnie porozmawiać z tymi, co oglądają też, na przykład jeżeli ktoś się interesuje tymi, co ja lubię, to można by porozmawiać, na przykład jaką postać najbardziej lubi.
Jakiego rodzaju fontanna ma powstać w Hrubieszowie? To pytanie konkursowe do Was. Odpowiedzi wyślijcie na adres redakcja@hrubieszow.tv. Na trzy pierwsze osoby z poprawną odpowiedzią czekają nasze gadżety do odebrania w siedzibie telewizji i Foto Wideo Art przy ulicy Ludnej 20. Wkrótce być może dowiemy się o tym, jak burmistrz Hrubieszowa po cichu pozwał swój urząd do sądu o dyskryminację i czy radni będą w stanie unieważnić to postępowanie, ale o tym w relacji ze zbliżającej się nadzwyczajnej sesji Rady Miasta. Oglądajcie nasz serwis www.hrubieszów.tv. I to już wszystko w 14. wydaniu wiadomości. Wiadomości obejrzeliście dzięki firmie Hotbar, ulica Ludna 15, serwującej najlepszy kebab i pizzę w mieście. Sponsorem wiadomości jest firma Foto Video Art, ulica Ludna 20. Zawodowa fotografia ślubna i film, reklama, poligrafia, wyrób pieczątek, wydruki wielkoformatowe. Perfekcja i jakość w nowym wydaniu.